Czym skorupka za młodu nasiąknie? Parafrazując to znane powiedzenie, postaramy się w dzisiejszym programie przekonać, dlaczego warto zarazić swoją pociechę żeglarską pasją. Żeglowanie to nie tylko atrakcyjny sport, ale także szkoła życia. Jeśli o szkole mowa, to zapraszam do takiej, która postawiła na edukację morską.
Rejon, w którym nasza szkoła się znajduje, zobowiązuje nas do tego, abyśmy dbali o tradycje marynistyczne. Jest to na pewno nasza misja. Część z naszych uczniów idzie do szkół morskich, później wybiera kierunki właśnie związane z morzem, więc staramy się zaszczepić przywiązanie do regionu w naszych dzieciach.
Za chwilę rozpoczną się wakacje, dzieci wyjdą gdzieś na wodę i chciałem, żeby mieli jako takie pojęcie o tym, jak się zachowywać w razie niebezpieczeństwa, czy to swojego, czy to kolegów, koleżanki, którym można udzielić pomocy przy jakichś bojkach ratunkowych, czy resuscytacji. Mniej więcej od 100 do 120 uciśnięć na minutę. Uwaga, pokażę, przykładam. Ręce proste, tak, kolana rozsunięte.
Jest bardzo fajnie, dowiadujemy się dużo rzeczy.
Są bardzo interesujące i mogę się czegoś nauczyć i mi się przyda to też w przyszłości, gdy się stanie jakaś sytuacja.
Zwą mnie Morświn, jestem bałtyckim kuzynem delfina. Bardzo chciałbym móc razem z rodzicami bezpiecznie żyć w Bałtyku. Czekamy na mniej zniszczeń, hałasu i bezpiecznych sieci w Bałtyku.
U wybrzeży Australii znajduje się, Adrian, co?
Wielka rafa koralowa.
Tak, największa na świecie. I mam tutaj ustawioną wielką rafę koralową i ten podwodny piękny świat będziecie mogli zobaczyć.
Mieliśmy zajęcia i budowaliśmy łódki. Pod koniec roku szkolnego zaczęliśmy pływać naszymi łódkami.
Bałem się właśnie tego pierwszego razu, ale jak wszedłem, to było bardzo fajnie i sobie tak pływałem i nie chciałem zejść.
Konkurs o tytuł Mistrza Nawigacji prowadzimy od 2016 roku. W tej chwili jest to wydarzenie wojewódzkie i coraz to nowe szkoły przystępują do warsztatów nawigacyjnych, które prowadzimy, by uczniów i nauczycieli wspólnie przygotować do tego niełatwego konkursu, bo bardzo interdyscyplinarnego. Podstawy nawigacji wykraczają poza podstawę programową szkoły podstawowej, ale jest to bardzo atrakcyjny sposób kształtowania kompetencji kluczowych uczniów. 600 uczniów wzięło udział w warsztatach i w konkursie. Mistrz popłynie w rejs Pogorią.
Mój tata po prostu zabrał mnie na morze. Zobaczyłem jego przyrządy jakby nawigacyjne i po prostu mnie to bardzo zaciekawiło. Lubię po prostu matematykę, geografię.
Na Pomorzu pływamy nad morzem, ale też na pięknych jeziorach kaszubskich. Panie dyrektorze, jak młodzież garnie się do tego pływania na Kaszubach?
Widzimy tendencję wzrostową, coraz więcej młodych ludzi i coraz młodszych chce pływać, chce uprawiać sporty wodne, bo sporty wodne to pływanie, to żaglówki, to również deski SUP, kajaki bądź rowerki wodne.
Patrzycie przez pryzmat wyczynu, czy raczej edukacji i kształtowania młodego człowieka?
Na pierwszym miejscu zawsze stawiamy rozwój i bezpieczeństwo i to, żeby poznawać swoje środowisko lokalne, w którym żyjemy. A żyjemy na Kaszubach wśród jezior, wśród lasów i chcemy to poznawać. Bardzo ważna jest edukacja związana też z bezpieczeństwem na wodzie. Natomiast nie ukrywamy, że młodych ludzi, którzy wykazują predyspozycję do uprawiania sportów wodnych, pomagamy im w tym, żeby uzyskiwali wysokie wyniki. I taką podstawą do uprawiania sportów wodnych jest na pewno kontakt z wodą. A ten kontakt może się zacząć od najmłodszych lat. Najmłodsze dzieci, które uprawiają u nas sporty wodne, to są dzieci 6-7-letnie.
Program edukacji morskiej, co wam to daje?
Jesteśmy w gronie wielu szkół, wielu ośrodków związanych z edukacją morską. Wspieramy się. Daje nam to poczucie, że jesteśmy jakimś elementem tej edukacji morskiej na Pomorzu.
Siedmiolatkowie mają pierwsze próby w tej chwili wyjścia na wodę. Do tej pory na symulatorze każdy był dwa razy, żeby poćwiczyć zwroty i żeby się oswoić z działaniem steru. Właśnie uczymy ich, jak to robić już jak są fale. Staramy się, żeby dzieci robiły to same, bo jak dzieci teraz o czymś zapomną albo czegoś nie będą wiedziały, to potem na morzu już nie ma szans na to, żeby się nauczyć. Oni to muszą właśnie teraz, póki jest bezpiecznie i na brzegu.
Moja przygoda zaczęła się od półkolonii żeglarskich, tam gdzie nauczyłam się, jak się wsiada do łódki, w ogóle te wszystkie miecze i stery montuje. No i ja nigdy z tego nie zrezygnuję, to jest moje marzenie, żeby być żeglarką.
Fajne w pływaniu jest pływanie gdzie się chce, robienie grzybów, no i tak ogólnie jest fajne.
Dzieci i młodzież potrzebują instruktorów żeglarstwa. Takich u nas na Kaszubach naprawdę jest mało. I dzięki temu, że mogliśmy uczestniczyć w tym projekcie, kadra zwiększyła swoją liczebność i dzięki temu możemy objąć więcej dzieci tym szkoleniem.
Rejsy, które odbywała młodzież, to żaglowce. Też znany polski żaglowiec STS Pogoria. Dwa takie rejsy, które odbyła młodzież, łącznie blisko 80 osób. Na pewno była to duża przygoda, ale i duża nauka. Urząd Marszałkowski celem przede wszystkim promowania edukacji morskiej również dla tej młodzieży ze szkół średnich był organizatorem dwóch konkursów filmowych, w których młodzież miała przedstawić różnego rodzaju problematykę związaną z edukacją morską. Trzeba było nagrać krótki filmik, który następnie przez komisję był oceniany, a najlepsza 40 właśnie uczniów miała możliwość wypłynięcia na rejs.
Bardzo szerokie kompetencje, które można nabyć w związku z uczestnictwem w takim programie. Bo to są kompetencje z jednej strony żeglarskie, dlatego że młodzież uczy się odpowiedzialności za innych członków załogi, uczy się wiedzy o budowie łodzi, a także szeroko rozumiana wiedza. To jest wiedza o wodach Zatoki Gdańskiej, o wodach konkretnych jezior, a więc to jest geografia, to jest biologia, to są także kompetencje w zakresie nawigacji, a więc sięgamy i do fizyki, i do matematyki.
Nigdy nie miałem z pływaniem nic do czynienia. Rok temu odbyłem swój pierwszy dalekomorski rejs i tak naprawdę to dzięki właśnie marszałkostwu, które stworzyło konkurs filmowy, to pozwoliło mi to, żeby taką przygodę przeżyć, dlatego że ja się interesuję filmem, fotografią. Nigdy nie myślałem totalnie o pływaniu.
Kamil, nasz uczeń, został laureatem i miał okazję wypłynąć Pogorią na rejs dalekomorski. Nie odstawał od młodzieży słyszącej, więc ja uważam, że bardzo rejs go też tak otworzył. Stał się, można powiedzieć, że takim odmienionym chłopakiem. Kamil opowiada, że na początku bardzo się bał, czuł się niepewnie, ale przełamał bardzo szybko barierę, a jego takim osiągnięciem to było wejście na reję.
Z rejsu z Pogorii najbardziej zapamiętałam, myślę, ludzi, relacje, jakie powstały między nami, te więzi. Strasznie się zacieśniły.
Wiatr, jak był jednego dnia taki duży i płynęliśmy na samych żaglach.
To była taka moja pierwsza styczność z żeglarstwem bezpośrednia i nauczyłam się tam klarować żagle, te wszystkie liny wiązać. No i to jest takie nowe doświadczenie, które jednak zostaje w pamięci.
Niewykluczone, że wśród tych uczniów są przyszli profesjonalni żeglarze. A o występach ich starszych koleżanek i kolegów w serwisie informacyjnym, który przygotował Krzysztof Szczypior.
W Narodowym Centrum Żeglarstwa w Górkach Zachodnich polskie żeglarki i żeglarze z rąk ministra sportu odebrali imienne kwalifikacje olimpijskie. Niespodziewanie do Paryża pojedzie także Michał Krasodomski z AZS AWFiS Gdańsk w klasie Ilka 7. Stało się tak, gdyż z wystawienia swojego reprezentanta zrezygnowała Szwecja, a Polak był na pierwszym miejscu na liście rezerwowych. Takich regat w Polsce jeszcze nie było. W Gdyni w 2027 roku odbędą się Mistrzostwa Świata w klasach olimpijskich. Nad Bałtykiem rywalizować będą żeglarze w klasach dwuosobowych 49er, 49er FX, Nacra 17 i 470. Rok przed igrzyskami w Los Angeles rywalizacja zgromadzi około 700 żeglarzy. O prawo do organizacji mistrzostw walczyło 13 krajów. Po raz 13 wręczono nagrody imienia kapitana Leszka Wiktorowicza. Laureatem nagrody głównej został Jerzy Jaszczuk, kapitan żaglowca generał Zaruski, który poprowadził pięciotygodniowy rejs socjoterapeutyczny po Bałtyku Szkoła pod żaglami. Nagrodą specjalną uhonorowano także Grzegorza Baranowskiego za poprowadzenie 4 edycji programów szkoleniowych na regatowym jachcie oceanicznym I Love Poland. Z Gdańska, a dokładnie z przystani cesarskiej, wystartowała wyprawa Orange in the Ice. To kolejny projekt Macieja Sotkiewicza z Lodowych Krain, którego celem jest eksploracja regionów polarnych. Przez 3 lata na jachcie Inatis żeglarze chcą pokonać przejście północno-zachodnie oraz zwiedzić Alaskę, Aleuty, wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej i Karaiby.
Już za kilka dni żaglowiec przycumuje w macierzystym porcie Gdynia. Zapraszam na Pogoria Raport.
Ostatni etap Pogorii rozpoczął się w niemieckim porcie w Bremerhaven. Aktualnie prowadzony przez kapitana Wojciecha Wilka żaglowiec pokonuje cieśniny duńskie. W rejsie szkoleniowym uczestniczy młodzież z poznańskich szkół. 13 czerwca około godziny 18 żaglowiec będzie można powitać w Gdyni. 22 czerwca Pogoria weźmie udział w 8. żeglarskiej Paradzie Świętojańskiej. Parada wystartuje z Gdańska o godzinie 14. Wydarzenie zakończy się w Gdyni około godziny 18.
W dniu 22 marca 2022 roku w Marinie Yacht Park w swoim porcie macierzystym Gdyni z tego polera została zdjęta cuma dziobowa STS Pogoria i żaglowiec udał się w kolejny rejs ze swoją młodzieżą. Wraca z niego w dniu 13 czerwca o godzinie 18. Chrzest odbył się w dniu 1 czerwca, już w tym niespokojnym roku 1980 w Stoczni Gdańskiej. Matką chrzestną była pani Danuta Długołęcka, pracownik, inżynier metalurg Huty Katowice. Ta uroczystość z jednej strony nie była masowa, nie było tam kilkadziesiąt tysięcy ludzi, ale z drugiej strony reprezentacja żeglarstwa wtedy była znamienita. Pani Teresa Remiszewska, pani kapitan Krystyna Chojnowska-Lickiewicz, pan kapitan Bigaj.
Dopływamy do brzegu, a to znak, że kończymy nasz program. Polecamy się z naszymi mediami społecznościowymi. Do zobaczenia.